Cześć, tu Filip Paluch, witam Was bardzo serdecznie na kanale Ifs and Whiles. Jeśli się jeszcze nie znamy, pracuję jako .NET Developer i architekt, jestem również współzałożycielem firmy Ifs and Whiles oraz współtwórcą aplikacji Na co poszło. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o 5 podstawowych błędach, które mogą prowadzić do tego, że Wasz projekt pisany po godzinach nigdy nie ujrzy światła dziennego i zostanie tylko i wyłącznie w Waszej szufladzie. Także serdecznie zapraszam. Czy próbowaliście kiedykolwiek wystartować jakiś własny projekcik po godzinach, sami lub z jakimiś kompanami? Jeżeli tak, jeżeli Wam się udało taki projekt dokończyć, to znaczy wydać go na rynek, to naprawdę gratuluję, ponieważ jest to ogromny wysiłek i ogromne wyzwanie. Jeżeli nie, to też nic straconego, ponieważ my w naszej historii z Damianem kilkukrotnie próbowaliśmy podejść do tematu, natomiast niestety zawsze po drodze gdzieś gubiliśmy tą motywację, ten cel i te projekty lądowały w szufladzie, nigdy nie ujrzały światła dziennego. Znam bardzo dużo ludzi, którzy, również programistów, którzy próbowali gdzieś po godzinach, po pracy na etacie stworzyć jakiś własny projekt, natomiast też bardzo często kończyło się to tym, że nigdy ten projekt nie wyszedł na świat. Tak naprawdę, jeżeli miałbym być szczery, to nie znam nikogo, kto wystartowałby taki projekt po godzinach i faktycznie zakończył to sukcesem. Mówimy tutaj o projektach, które są startowane bez żadnego finansowania, a tylko i wyłącznie nakładem własnych sił. Także teraz 5 podstawowych błędów, które popełniliśmy w momencie, gdy pracowaliśmy nad Na co poszło. Pierwszy błąd: zbyt rozbudowane rozwiązanie techniczne i zbyt skomplikowane. W momencie, gdy startujecie projekt, jesteście osobami technicznymi, to chcecie wyżyć się jak najbardziej na waszym projekcie, ponieważ wy tu decydujecie, możecie wybrać dowolną technologię, możecie użyć dowolnych komponentów, więc chcecie użyć tych, których nigdy nie mogliście użyć w projekcie, tam gdzie pracujecie, ponieważ ktoś wam tego zabraniał albo nie byliście w stanie przekonać klienta do tego. A także w naszym przypadku było podobnie, jakby nie mówić, a zdecydowaliśmy się użyć dużo nowoczesnych technologii, które są trendy. Natomiast uważam, że to rozwiązanie było przekomplikowane. Teraz, gdy podchodziłbym do tematu jeszcze raz, wybrałbym najprostsze z możliwych rozwiązań na rynku, niezależnie czy jest trendy, czy nie. A ma być proste, szybkie w implementacji i łatwe w utrzymaniu. I przede wszystkim najważniejsza, kluczowa rzecz, nie musi na początku obsługiwać 10 tysięcy requestów na sekundę. Jeżeli to będzie jeden request na minutę, to będziecie mieli fantastyczny wynik. Także to jest bardzo ważna część i która pochłonęła nam ogromnie dużo czasu, a nie przyniosła żadnych korzyści, nawet teraz w momencie, gdy to rozwiązanie działa i obsługuje ruch użytkowników. Natomiast o tym nakręcę kolejny odcinek, który zobaczycie, a także nie będę dłużej się tutaj rozwodził. Mała wstawka tutaj, jeżeli podobają Wam się treści na tym kanale, zostawcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. Bardzo mnie to zmotywuje do działania i do tworzenia kolejnych treści, także dzięki. Problem numer 2, czyli złudne oszczędności. Musisz pamiętać, że Twój czas jest najcenniejszy w takim przedsięwzięciu, ponieważ nie jesteś w stanie rozciągnąć doby. Nie jesteś w stanie poświęcić na projekt 25 godzin dziennie. Jest to niewykonalne. Dlatego musisz dobrze planować i odpowiednio dzielić swoją pracę, którą musisz wykonać, oraz dodatkowo musisz unikać pewnego rodzaju pułapek, w które myśmy wpadli. W pierwszym przykładzie opowiem Wam naszą historię związaną z projektowaniem interfejsu użytkownika. To była największa kość niezgody pomiędzy mną i Damianem, jaką mieliśmy chyba do tej pory naszej znajomości. Znamy się raczej dobrze i bardzo dobrze się dogadujemy. Moja żona nawet twierdzi, że Damian to moja druga żona, ta ważniejsza. Także do tej pory nigdy nie mieliśmy problemów, natomiast w momencie, gdy projektowaliśmy interfejs graficzny aplikacji, tutaj niestety bardzo dużo konfliktu wystąpiło pomiędzy nami. O takie pierdoły typu gdzie postawić który przycisk, jakiego koloru powinien być gradient, o ile pikseli coś powinno być przesunięte w prawo, co w lewo, jak coś powinno działać. Także to była najdroższa <laughs> część tak naprawdę naszej aplikacji, licząc roboczo godzinę każdego z nas, ponieważ przepaliliśmy ogromną ilość godzin na jałowe dyskusje, z których nic nie wychodziło, ponieważ żaden z nas nie był autorytetem w danej dziedzinie, żaden z nas się nie zna dobrze na projektowaniu interfejsu użytkownika, tak aby był on przyjazny dla tego odbiorcy końcowego. Także tutaj, a po bardzo długim okresie, kiedy faktycznie było burzliwie pomiędzy nami, zdecydowaliśmy się na bardzo dobry krok, ponieważ zatrudniliśmy UX dewelopera, grafika, który faktycznie zna się na rzeczy i był w stanie pokierować nas, w którą stronę iść, zaprojektować interfejs graficzny aplikacji i wtedy wszystkie kłótnie pomiędzy mną a Damianem ustały i zaoszczędziliśmy w ten sposób naprawdę bardzo dużo sumarycznie czasu oraz pieniędzy.
A dodatkowo ta praca końcowa była znacznie lepiej zrobiona i znacznie lepsze efekty dawało to użytkownikowi. Także tutaj aktualnie, z aktualną wiedzą i doświadczeniami natychmiastowo wybrałbym taką osobę i nie próbowałbym tego robić samodzielnie. Drugi przykład. Na początku zdecydowaliśmy się użyć trzech dostawców chmury, ponieważ było to tańsze. Z AWS-a wykorzystywaliśmy część komponentów, z Azure'a część komponentów i część komponentów z DigitalOcean, ponieważ był najtańszy. Takie rozwiązanie działało, natomiast czy było stabilne, no to już różnie bywało. A dodatkowo bardzo komplikowało cały proces postawienia środowiska, deploymentu i tak dalej. Sumarycznie zaoszczędziliśmy miesięcznie 30-50 dolarów, natomiast niewiarygodnie dużo włożyliśmy w to pracy, mojego czasu przede wszystkim, ponieważ ja się tym zajmowałem, więc patrząc z większej perspektywy czasu, była to decyzja bardzo błędna. Mogliśmy od początku wybrać jedną chmurę, w naszym przypadku teraz jest to AWS. Jest to trochę droższe, powiedzmy te 50, nawet 70 dolarów miesięcznie droższe, natomiast sumarycznie zaoszczędziliśmy ogromnie dużo czasu, wszystko mamy w jednym miejscu, jest prostsze, możemy łatwiej postawić środowisko, więc ten zysk jest ogromny. Także wystrzegajcie się takich głupich błędów, ponieważ w dłuższym okresie czasu na pewno Wam się takie inwestycje zwrócą i będziecie do przodu. 3. Źle rozłożone siły. Tutaj duży błąd popełniliśmy w momencie, gdy nie doceniliśmy strony tej prawnej oraz tej strony marketingowej, wypuszczenie landing page'a, designów i tak dalej. I całe siły rzuciliśmy w stronę techniczną, czyli w stronę, którą tak naprawdę najlepiej znamy i która powinna nam pójść najszybciej. A także to był bardzo duży błąd, ponieważ powinniśmy jednocześnie pracować nad jednym i drugim, bardziej skupić się nad rzeczami, których nie znamy, które musimy się nauczyć, które musimy sprawdzić, oraz nad elementami, które musimy gdzieś wyoutsourcować do kogoś, ponieważ nie mamy takiej wiedzy. Najlepszy nasz okres, w momencie, gdy mogliśmy poświęcić najwięcej czasu, skupiliśmy się na stronie technicznej, którą najbardziej rozbudowaliśmy i przez to potem tak naprawdę cały ten nasz okres przejścia przez te najcięższe strefy bardzo się wydłużył, także proponowałbym wszystkim, żeby jednak zacząć może nie tyle od drugiej strony, co pracować nad tym równolegle i rozwijać swoją wiedzę, poszukiwać osób, które mogą nam z danym tematem pomóc, a na stronach, na których się najlepiej znamy, Po prostu wybrać najprostsze rozwiązania i zrobić to jak najszybciej, jak najprościej, byle tylko i wyłącznie to skończyć. 4. Zbyt rozbudowana aplikacja, zbyt dużo funkcjonalności. Jest to temat, który dosyć często się pojawia, natomiast z jakiegoś nieznanego powodu mamy taką bardzo dużą potrzebę w sobie rozbudowywania naszych projektów, naszych aplikacji, ponieważ wydaje nam się, i to jest słowo klucz tutaj, wydaje nam się, że użytkownicy tego potrzebują i bez tych konkretnych funkcjonalności nikt nie skorzysta z naszej aplikacji. To są i wyłącznie tylko domniemania, ponieważ nie wiemy tego. Zdecydowanie lepiej jest sprawdzić to, czy faktycznie użytkownicy potrzebują takiej funkcjonalności i wtedy ją zaimplementować, gdy mamy taki feedback od użytkowników, niż odwrotnie, zakładać, że tak jest, poświęcać w to czas, pieniądze, a potem dowiadywać się, że tak naprawdę ta funkcjonalność nikomu nie była potrzebna. I tak się stało w naszym przypadku. Nasza aplikacja była troszeczkę za bardzo rozbudowana, a musieliśmy ją sukcesywnie obcinać i największe zmiany dokonaliśmy już w tym ostatnim etapie, gdy dopieszczaliśmy naszą aplikację, to znaczy gdy już landing page sobie działał, natomiast my musieliśmy sformułować ten ostateczny byt, który pójdzie do klientów. W tym momencie zdaliśmy sobie sprawę, że tych funkcjonalności jest za dużo, nie jesteśmy w stanie ich przetestować, zaimplementować poprawnie i stabilnie, dlatego zaczęliśmy po prostu ten zakres ograniczać i wyrzucać wszystko, co jest niepotrzebne. I tak naprawdę aktualnie aplikacja działa, nikomu te funkcjonalności nie były potrzebne. W momencie, gdy będziemy mieli takie informacje od użytkowników, że taka funkcjonalność byłaby przydatna w aplikacji, wtedy rozważymy, czy faktycznie warto ją zaimplementować. Także wszystkim polecam, abyście do granic możliwości ograniczyli ten wasz zakres i skupili się na tym odbiorze, na tych informacjach płynących od użytkowników i wtedy stopniowo dodawali te funkcjonalności, także nie musi wasza aplikacja pokrywać wszystkiego, co tylko i wyłącznie możliwe od pierwszego dnia. Piąty i ostatni problem to zbyt dopracowane rozwiązanie. A w życiu zawodowym z Damianem jesteśmy perfekcjonistami, to znaczy bardzo mocno odbieramy, negatywnie tak naprawdę na nas to wpływa w momencie, gdy nasze rozwiązanie nie jest idealne. To znaczy bardzo mocno to przeżywamy, uważamy, że tak naprawdę nie powinniśmy z tym nigdy wyjść na rynek, czy pokazać tego klientowi. Jest nam wstyd tak naprawdę za to, co zrobiliśmy. Takie podejście ma dosyć dużo, dużo problemów, ponieważ słowo idealne jest bardzo płynne, to znaczy nie jesteśmy w stanie powiedzieć, które rozwiązanie jest idealne i czy w ogóle jesteśmy w stanie do niego dojść, to znaczy zawsze dążymy, ale kiedy dojdziemy, nie wiadomo. I tak było tutaj z naszą aplikacją, ponieważ bardzo dużo czasu poświęciliśmy na to, żeby ją dopracowywać, to znaczy, żeby każdy element, który w niej jest, był dopracowany do granic możliwości, przetestowany, zachowywał się idealnie pod względem użyteczności i tak dalej. Brzmi to dobrze, tak? Brzmi to tak, jak to powinno tak naprawdę wyglądać, natomiast to zajmuje ogromnie dużo czasu i często powoduje, że wydanie właśnie projektu przeciąga się o pół roku, <laughs> o rok, a ponieważ zawsze coś znajdzie się do poprawy, zawsze z czegoś jesteśmy niezadowoleni. Także zdecydowanie patrząc z perspektywy czasu, wolałbym wyjść wcześniej, nawet z kilkoma błędami, ponieważ jak wyszliśmy, to i tak tych użytkowników nie mamy tysiące ani miliony i tak dalej. Więc spokojnie mogliśmy zbierać informacje od użytkowników i spokojnie poprawiać te wszystkie błędy ewentualnie, które wyszły, i nic by się wielkiego nie stało. Natomiast ta chęć perfekcji doprowadziła nas do kilku miesięcy opóźnienia, ponieważ zawsze znaleźliśmy w aplikacji jakiś szczegół, który nie był dopracowany, który należało poprawić, ponieważ było nam wstyd. Także zdecydowanie unikajcie tego, wyjdźcie jak najszybciej można, a dopiero potem martwcie się, jak te błędy ewentualne naprawiać, ponieważ nic się nie stanie, jeżeli kilku użytkowników Wam zgłosi, że Wasza aplikacja nie działa idealnie i można by ją było minimalnie, minimalnie poprawić. Słyszałem również takie stwierdzenie, z którym się w pełni teraz zgadzam, natomiast musiałem to przeżyć na własnej skórze, że jeżeli nie jesteś zażenowany własnym produktem, własną aplikacją w momencie wyjścia na rynek, to znaczy, że wychodzisz za późno. Także tutaj zdecydowanie się z tym zgadzam i proponuję Wam, żebyście też to stosowali. Nie jest to proste, nie jest łatwo się zmusić, natomiast ma to same plusy, także możecie się na tym możecie się przekonać i zaoszczędzicie naprawdę, naprawdę dużo czasu. Także to było 5 punktów najważniejszych według nas, które spowodowały, że nasza aplikacja miała dosyć duże opóźnienie. Mam nadzieję, że któryś z nich Wam pomogą i będziecie w stanie zaoszczędzić trochę czasu i wyjść szybciej na rynek. Także to by było na tyle. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Widzimy się niedługo w następnym odcinku. Cześć!